YouTubery i mówcy youtuberowi mnie znienawidzą za to nagranie. <laughs> Moi drodzy, dzisiaj nagranie, w którym skupimy się na mitach dotyczących YouTube'a. Pierwszy mit to są zarobki. Ja jako wasz ulubiony influencer, um, youtuber i, i gadacz w jednym, mogę wam otwarcie powiedzieć, jakiego rzędu są to zarobki, jak to wygląda w praktyce. Mam takie głębokie poczucie, że sama wizja prowadzenia kanału na YouTubie jest bardzo mocno wyidealizowana. Ja mogę wam powiedzieć, jak wyglądają moje zarobki. Teraz uwaga, tylko tutaj jak gdyby zawsze będę mówił i tak, i nie, też żeby było jasne, bo to też bardzo mocno jest tu bardzo dużo zmiennych. Natomiast ja na dziś szacunkowe przychody miesięczne mam między trzydzieści siedem a czterdzieści dwa złote miesięcznie. Także wszystkie osoby, które wygadują o, wiecie, byciu YouTube'owym miliarderem, milionerem i tak dalej, ja nie twierdzę, że nie ma takich kont, bo są takie konta, ale są one bardzo mocno uzależnione od niszy, w której działasz, od grupy docelowej, którą masz i od samego contentu, który produkujesz. Dla przykładu, gdybym zrobił nagranie, jak zostać milionerem w tydzień, to prawdopodobnie ono miałoby setki tysięcy wyświetleń. Natomiast nie jest to moja grupa docelowa, nie jest to coś, co, czym chciałbym się dzielić, co w ogóle chciałbym mówić. Zresztą sam nie jestem milionerem YouTube'owym i tu mi się przypomina taka anegdota mojego znajomego, który kiedyś śmiał się z milionerów laptopowych, tych z branży M L M, którzy bardzo mocno komunikują, że wiecie, jaki to on nie jest bogaty, tam bądź panem swojego czasu i srutu tutu, srutu tutu, a w praktyce wychodzi tak, że mają na sobie garnitur po ojcu, a i jeszcze jakąś starą boazerię na ścianie. Także z zarobkami wcale nie jest tak, jak wiele osób wygaduje. Bardzo często są to naprawdę bardzo niskiego rzędu zarobki. Nie oczekujcie od razu złotych gór w zarobkach. Bardzo mocno jest to zależne od branży, w której działacie. Dużo subów równa się wysoka sprzedaż. Suby motywują, suby napędzają, suby nakręcają, suby robią generalnie dużo roboty. Natomiast bierzmy pod uwagę, że ilość subów w ogóle nie przekłada się na sprzedaż. Pamiętam jak dzisiaj pierwszego klienta, którego pozyskałem z YouTube'a, pozyskałem go mając sześćdziesięciu ośmiu subskrybentów. I to był jeden z moich lepszych klientów, który jest do dzisiaj. Dzisiaj nie ma takiej zależności, że mam dużo większy kanał, dużo więcej subów, mam dużo więcej sprzedaży. Owszem, ta sprzedaż może i jest trochę większa, natomiast na pewno nie jest to wynik, wynik subskrybentów. Być może gdybym sprzedawał jakiś produkt fizyczny, który łatwo byłoby mi ulokować w nagraniach, może ta ilość sprzedaży by się zwiększyła. Trzeci mit to jest, musisz wrzucać bardzo dużo materiałów. I tu są różne szkoły, e, które różne rzeczy o tym mówią, natomiast ja trochę patrzę na to inaczej, że musisz wrzucać treści, w których albo się specjalizujesz, albo znasz, albo które są wartościowe dla twojej grupy docelowej. Nie skupiaj się na ilości, a na jakości, bo najlepsi twórcy paradoksalnie nie produkują wcale aż tak dużo contentu, a ich wyświetlenia i tak idą w miliony, więc nie mają takiej presji, że muszę wrzucać tam materiał codziennie, dwa razy w tygodniu, trzy razy w tygodniu i tak dalej. Ja mówię, ja produkuję według swojego określonego rytmu, natomiast gdybym nie miał materiału, to też by się nic nie, nie stało, ale mam taki model pracy, że nagrywam je raz, a na jakiś tam czas, czyli przykładowo jednego dnia robię pięć, sześć, siedem nagrań, które będę dystrybuował przez najbliższe tygodnie i mam przynajmniej miesiąc yy, na górkę. Czwarty to taki mój ulubiony mit, że prowadzenie konta na YouTubie nie wymaga czasu. Jak mnie to irytuje, jak ludzie mówią, że wiecie, wystarczy wrzucić filmik na YouTube. Wrzucić, okej, może jeżeli ma być prywatny, jeżeli chcesz go podsyłać swoim klientom, jeżeli to jest jakiś instruktaż, może wystarczy. Natomiast jeżeli twój film ma być dobrze osadzony w YouTubie, ma być oglądany i tak dalej, to tu jest cała masa innych rzeczy, które musisz zrobić dookoła. Więc prowadzenie, paradoksalnie, wrzucenie samych materiałów to jest najmniej roboty na YouTubie. Więcej zajmuje robota analityczna, więcej zajmuje robota przygotowawcza i ten cały content, który się produkuje do tego. Piąte to godziny publikacji. Z godzinami publikacji jest tak, że ja wyznaję taką zasadę przyzwyczajenia swojej społeczności do określonego zachowania, czyli jeżeli ja publikuję moje wideo co czwartek, to moja społeczność wie, że może spodziewać się nowego nagrania co czwartek o godzinie osiemnastej, ale ja ich do tego przyzwyczaiłem. Natomiast bierzmy pod uwagę, że istnieje coś takiego jak szum i nisza komunikacyjna. Szum polega na tym, że jesteś w momencie, w którym pojawia się naraz bardzo dużo komunikatów i być może twój film zostanie zapomniany albo gdzieś przeoczony. Natomiast nisza to jest ten moment, gdzie jak wrzucasz film, to może się okazać, że bardzo mało osób wrzuca, dzięki czemu twój film automatycznie będzie wy, wy, wypromowany. Więc albo przyzwyczajasz swoją społeczność do konkretnego zachowania, tak jak ja staram się przyzwyczajać moją społeczność, że co czwartek o godzinie osiemnastej jest nowe nagranie, lub po prostu nie skupiaj się jakaś mega mocno na godzinach. Oczywiście trzeba brać pod uwagę strefę czasową, w której mówisz, no bo wrzucanie samego w sobie filmu o pierwszej w nocy może nie być najlepszym rozwiązaniem w Polsce. Szóste to jest nie będę mieć pomysłu na content, albo skończy mi się. O pomyśle na content zrobię osobne nagranie, skąd je brać i jak je brać, natomiast już mogę wam oficjalnie powiedzieć, że pomysły na content się nie kończą. Dostarczają nam je społeczność, ludzie, z którymi rozmawiamy, realizacje, które robimy i problemy, które widzimy w naszej niszy. Jeżeli jesteś specjalistą w swojej branży, to uwierz mi, że pomysły na content nigdy ci się nie skończą. I tutaj od razu może zareklamuję, bo tak jak wspominałem w którymś z nagrań, tworzymy dla was też strefę kursów na mojej stronie, gdzie będziemy też robić osobny kurs o social sellingu, gdzie ja będę pokazywał, w jaki sposób kreować i tworzyć non-stop pomysły na content. Jeszcze tego kursu nie ma, ale on niebawem się pojawi, dlatego zapisz się koniecznie do newslettera, link znajdziesz poniżej, bo będziesz tam mieć automatycznie dostęp jako jedna z pierwszych osób do możliwości zakupu tego kursu w opcji First Price. Siódme to hating. Internet jest pełen hejtów. Ja wyznaję zasadę szczyt zera, nie mieć hejtera, ale bierzmy pod uwagę, że hating jest dzisiaj tak popularnym zjawiskiem, że paradoksalnie my nie mamy na to większego wpływu, więc nie ma też co się bać przesadnie tego, że nas zhejtują, skrytykują i tak dalej, bo pamiętajcie, że dla ludzi zawsze będzie za jakość. Ubierzesz się w najlepszą koszulę, ubierzesz najlepszy zegarek, weźmiesz najlepsze tło, to ci i tak skomentują, że światło masz nie takie, albo że miałeś obiektyw brudny, albo że byłeś niedogolony tu w tym miejscu w brodzie, albo że pieprzysz bzdury, bo ktoś postrzega świat inaczej. I ósmy mit na temat YouTube'a, który przychodzi mi do głowy, to są te wszystkie kwestie techniczne dookoła, czyli na przykład wgrywanie pliku z nazwą taką, jaką ma nazwę film. Okazało się, że nie ma to żadnego znaczenia dla YouTube'a. Wiele rzeczy, o których mówią wam guru YouTube'owi, paradoksalnie się nie sprawdza, dlatego Ja rekomenduję wam nade wszystko testowanie, próbowanie, doświadczanie i mierzenie. Czyli rób to po swojemu i wyciągaj wnioski dzięki analityce, którą masz w swoim kanale na YouTubie, co działa tobie najlepiej, a nie skupiaj się na tych wszystkich guru, którzy gadają rzeczy, bo po prostu tak publikują i teraz oczywiście muszą z tobą podzielić w kursie. Tu ci mignie nagranie zaraz mojej ostatniej rozmowy z Dawidem Scheinerem, który opowiadał o tym, jak generować klientów między innymi dzięki zimnym mailom.